W Tomkowicach Służba Drogowa Powiatu Świdnickiego realizuje trzeci etap budowy chodnika. Zadanie to powiat wykonuje przy wsparciu gminy Strzegom, która dofinansowała tę inwestycję kwotą 150 tysięcy złotych.
Zrozumienie przez burmistrza, radnych Rady Miejskiej w Strzegomiu spowodowało, że jednak finalizujemy chodnik miejscowości naszej, który powoduje pierwsze duże bezpieczeństwo, następnie estetyka, no i oczekiwania mieszkańców, bo wraz z budową chodnika też się zmienia infrastruktura poprzez właśnie budowę nowych ogrodzeń, ogrodzeń kutych czy w innej postaci. To bardzo ważne, bo poprzez właśnie budowę infrastrukturalną <clears throat> zmieniamy swoje miejscowości. My jako mieszkańcy wsi z każdej rzeczy się cieszymy, a to, co teraz w ostatnim czasie nas spotyka, w ostatnim 4 latach, teraz już piąty rok, to są duże też inwestycje, nie w mieście, ale także na terenach wiejskich. Oczekujemy, że w miesiącu marcu, kwietniu przyszłym roku wejdzie program rozwoju obszarów wiejskich i będziemy mogli jako gmina skorzystać z tych środków. Pozostałe wsie oczekują nie tylko na chodniki, ale na poprawę i modernizację.
Dla mieszkańców najważniejszy jest fakt, że nowo wybudowany chodnik zapewni bezpieczeństwo pieszym, a szczególnie dzieciom. Podczas remontu zamontowano także kratki odprowadzające wodę. Dzięki temu deszczówka nie będzie gromadziła się na podwórzach. Prace zostaną ukończone do połowy września 2015 roku.